Cześć wszystkim! Dzisiaj na tapecie mamy sprawy, które budzą ogromne emocje i pytania. Zaczniemy od śledztwa w sprawie Krzysztofa Kononowicza, przejdziemy do gorącej dyskusji o refundacji antykoncepcji, a potem przeniesiemy się do Serocka, gdzie grasuje tajemnicza postać z Krzyku. No a na sam koniec historia o znalezisku z lasu, które mogło skończyć się tragicznie. Tak więc zostańcie ze mną. Prokuratura Rejonowa Białystok Południe prowadzi śledztwo dotyczące znęcania się psychicznego nad Krzysztofem Kononowiczem. Postępowanie, które obejmuje okres od grudnia dwa tysiące drugiego roku do marca dwa tysiące dwudziestego piątego, zostało przedłużone do siedemnastego listopada. Mimo zgromadzenia ponad tysiąca stron akt i przesłuchania siedemnastu osób, nikomu nie przedstawiono zarzutów. Śledczy badają między innymi materiały publikowane na kanale Mleczny Człowiek na platformie YouTube, gdzie przez lata pojawiały się filmy ukazujące nieporadnego Kononowicza w poniżających go sytuacjach. Po jego śmierci w marcu tego roku do prokuratury trafiły liczne zawiadomienia o znęcaniu się nad nim i wykorzystywaniu jego wizerunku dla zysków. Według prokuratury sprawa jest skomplikowana. Zabezpieczono tysiące nagrań, które mogą stanowić kluczowe dowody w sprawie. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt złożyła w Sejmie projekt ustawy przewidujący refundację środków antykoncepcyjnych dla kobiet w wieku od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat. Szacowany koszt programu to pięćset milionów złotych rocznie. Projekt obejmuje tabletki hormonalne, wkładki, plastry i zastrzyki, a recepty mieliby wystawiać wszyscy uprawnieni lekarze. W uzasadnieniu projektu autorzy odwołują się do sytuacji kobiet po orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące dwudziestego roku, które, jak twierdzą, pogorszyło poczucie bezpieczeństwa i dostęp do usług reprodukcyjnych. Projekt jest częścią szerszego planu legislacyjnego mającego na celu poprawę jakości życia obywateli i zwiększenie równości w dostępie do usług zdrowotnych. Jednak propozycja spotkała się z ostrą krytyką, między innymi ze strony Polskiej Federacji Ruchów Obrony Życia. Organizacja uważa, że finansowanie antykoncepcji z publicznych pieniędzy narusza zasady systemu ochrony zdrowia i może prowadzić do lekceważenia ryzyka zdrowotnego i etycznego.
Eksperci przestrzegają także przed skutkami ubocznymi hormonalnych środków, takimi jak zakrzepica, bezpłodność czy zaburzenia hormonalne. W opinii P F R O Z niektóre preparaty mogą działać wczesnoporonnie, co czyni projekt moralnie niedopuszczalnym. W Serocku w powiecie legionowskim nieznana osoba przebiera się w pelerynę z mask-, pelerynę i maskę z filmu Krzyk. Czajcie to? I zagląda mieszkańcom w okna ich domów. Monitoring uchwycił postać kręcącą się po posesji jednego z mieszkańców, który zgłosił sprawę na policję. Mieszkańcy przekonują, że sytuacja zdarzyła się już kilkukrotnie, a policja zapowiada patrole w okolicach i apeluje, by każde zdarzenie było zgłoszone. sześćdziesięciodwuletni mieszkaniec Głubczyc usłyszał zarzut sprowadzenia zagrożenia życia i zdrowia wielu osób po tym, jak w jego mieszkaniu eksplodował pocisk artyleryjski, który przyniósł sobie z lasu. Do wybuchu doszło dwudziestego pierwszego października około godziny siódmej trzydzieści w bloku wielorodzinnym. W mieszkaniu znajdowało się trzech pijanych lokatorów. Dwóch mężczyzn w wieku sześćdziesięciu dwóch i sześćdziesięciu pięciu lat oraz kobieta, której wieku nie znamy. Dwaj mężczyźni zostali ranni. Saperzy, którzy przybyli na miejsce, znaleźli w lokalu także minę przeciwpancerną, którą bezpiecznie zdetonowano na poligonie. Mężczyzna przyznał się do winy. Grozi mu do dziesięciu lat więzienia, ale jednak sąd odrzucił wniosek prokuratury o jego tymczasowy areszt. Jeśli podobał wam się ten film i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A tymczasem do zobaczenia.